Siema, z tej strony Craft Mucha i będziemy sobie grać w Hide Hunters. Hide Hunters. Bardzo fajna gra, subskrybujcie mnie, lajkujcie, naprawdę gra jest super. I naprawdę bardzo to mi się ta gra podoba. Kiedy chcecie, żeby nagrywałem to z bratem, to też piszcie. Kiedy chcecie zobaczyć to mojego ryja, to ma być hashtag ryj. Kevin. Sherry. Gdzie jest najwięcej ludzi? Kurczę. O. Okej. Czekajcie, zaraz to... Albo... Czekajcie. O. To nie trzeba. W tej grze polega, żeby znaleźć, no ktoś się ukrywa i trzeba znaleźć tego, który jest z rzeczą. Nie. Rzecz, jakąś rzecz. Komputer. Chyba teraz jestem, no właśnie. Krzesełko mogę być. Komputerkiem. Mogę być. No, napojkiem. A o, przyjaciel, przyszedł. Siema przyjacielu. Albo hamburger. Się ukryje w nim. Czekajcie. Kurczę. I dotka. Hi, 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 hi. Miau! Nie lubię tą grę. Cięcie robię. O! Cięcie robię i zaraz wracam do was. Okej, jestem. Musiałem coś kupić sobie i teraz mogę zrespawnić się. I teraz jako plecak przychodzę na świat. Ty chamko. Mojego przyjaciela zabijacie? Mojego przyjaciela? Idź mi stąd. No kurczę, znowu! Byłem ostatni. Jakaś masza. O! Lubi bić... Nie, uważaj, ślepoto, jak chodzisz. I piki główka. Jak szukamy. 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 Please like. Proszę lajkujcie. Co to za zdjęcie? Proszę lajkujcie i subskrybujcie mnie. Czekajcie.
<laughs> Fajna piosenka. Ble. Ej, koleś dobry. Miau! To jest chama. Gdzie on? Gdzie poszedł? Gdzie on? Miau, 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 miau. Okej. Idź mi tam! Po! Jest! I kto tu chamem jest? Owszem, że ja. I on co? I co? I co? Ukryję się tutaj, albo nie wiem, zauważą mnie. Albo się ukryję tutaj. Uihi, kurczę. Czekaj, ja chcę coś wam pokazać. Proszę, kiedy ktoś chce ze mną grać. Okej, kto zabił kurczę, nie ja, ale... Kiedy ktoś ze mną chce grać, to niech pisze, kiedy będę grał, to wam. To powiem... Oje, ale wysoko. Czyli tylko, że pójdę? Wszystko widzę. Hihi. Słuchajcie. Kurczę, poszedł, uciekł. Ej, no fajna, no fajna kryjówka. A, zabiję. O ty kurczę. A. O, się już zdenerwowałam. Jau. Gdzie jesteście? Oh yeah, baby. I kto tu jest super? Aha. Oh yeah. 6, 5, 4, 3, 2. A poczekajcie, zrobię sobie coś takiego. No ty kurczę. Ty wieśnialo. Jakaś wieśniarka. No wieśniarka. Typowa wieśniarka. Aha. Sekundka, zaraz przyjdę do was. Okej, już jestem, tu musiałam znowu zapłacić kurczę stówę. To będzie dziwne miejsce, kiedy ja będę, jak... Czekajcie, czekajcie, o. Czekajcie. No nie!
Mia, hał, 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 hał. No i co ramu? No nie. A chciałam zrobić coś chamskiego. Nie, dzięki. Mascha. Jakaś masa. Kurczę, dam lajka im, bo biedaki nie umią. Kurczę, okej, let's go. Okej. Same kobiety, ja nie mogę, co to jest? Kobieta, kobieta, kobieta. Ale mam broń. I co? I kto ma lepszą? Zatkało mnie już, naprawdę. Ameryka! Wy to widzieliście, kiedy chcecie zobaczyć mojego Lia, jaki Jezus smutny, kiedy ktoś mnie zamienia w owce, to będzie hashtag Lee będzie, zobaczycie. Za godzinkę, naprawdę. Się ukryję, to patrzcie. Ja tu się ukryję, patrzcie, patrzcie. Jaki ham ze mnie, zobaczcie. Zobacz, a ham ze mnie, patrzcie. Ja tak się ukryję i patrzcie. Kto przyjdzie, będzie flarka. Oto pędź i pyk! No, ja mówiłem, że mnie... I pyk. Oh yeah, ale to zabił. No i kto tu jest dobry? No owszem, że ja. Jestem Krzysztof. Gdzie to szafka? Gdzie ta szafka? Idź mi stąd! No musiała! Czemu ja jestem taki słaby? Come on, ludzie! Zobaczycie ze mną coś razem. Czekajcie, nie, nie, sorry. Okej. Chciałam wam coś powiedzieć. Z czego jest piosenka? Co to za piosenka? Dzwoni, dzwoni, złoty iPhone, dzwoni, dzwoni. Co to jest za piosenka? Dzwoni złoty iPhone, dzwoni, dzwoni, dzwoni. Na wieczorne treningi. Co to za piosenka i daję wam serduszko, naprawdę. Albo to będzie lepsze.
Jadę, albo mam pałaca jak te szare bloki na uciły tu na... Trzeba bombę dać. Będę typowy. Pak! Nie zabiłem? Ej, come on! To jakaś masa nie chciała się zabić. No weź. Kurczę, naprawdę, to było chamskie z jej strony. Siema. To ja nie spodziewaliście siebie, tak? Czekajcie. Nie, to nic nie ma. Ololo. Olosie. To jest wszystko dziwne jest. I patrz, i patrzcie, i raz, i dwa, patrzcie. I cyk. Trafię do kosa i trafiłem do kosa, oh yeah. Chcę sam się trafić do kosa, ale nie umiem. Czekajcie. To nie jest zbyt krzywe? Nie. Jest dobre. Mamy to monom? Co to jest? Mówiłem, że to trzecie jest dziwne. Mówiłem. Oh my god. Gdzie on? Kurczę. Wchodzę jak kurczę, nie umiem jak eksobar. Czy gdzie to jest? Nie ma! Chciałam ją tak... Chciałam bombę dać. Ona już zaraz zdechnie. Gdzie ona jest? Giń. Nie, ty. No i co? Nie spowiedziała... O ty kurczę, ale popylasz. Gdzie poszłaś? Oh yeah. A było trzeba tak mi nie robić, chamy. Tutaj ma nic, bo ja... A poczekaj, a co tam robi roślinka? Trochę dziwne. To nie jest dziwne, to dla mnie jest dziwne. Co?
Nie! Tylko nie to. Okej. Chciałam wam coś jeszcze pokazać, bo ten film trochę długo. Patrzcie. Czekajcie. O, jest! Okej. Dzięki, że oglądaliście mnie do końca. Dzięki, że subskrybujecie mnie. Dzięki za wszystko. Albo dam radę, jest. 2 minutki zrobić. Wszyscy w banany się zamieniły. Kurczę. Shit. Okej. No dobrze, że umarłem, bo już musiałam kończyć film. Dzięki, że ludzie chcę kończyć. Dzięki, że subskrybujecie mnie, lajkujecie, proszę zalajkujcie w mój film, bo to mnie motywuje, żeby nagrywać kolejne filmiki, żeby mieć nowe wszystko. Kiedy chcecie jakieś kolejne odcinki, piszcie. Z tej strony był Craftum H i L.